Just me and my guitar.
Lubimy uczyć się ekonomii, bo dzięki temu lepiej rozumiemy świat, otaczającą nas rzeczywistość. Uczymy się jej na lekcji oraz poza nią. Ponieważ wiemy, że podróże kształcą, często wybieramy się w podróże, te małe i te całkiem duże. Dlaczego chcemy zostać ekonomistami? Bo ekonomia jest wszędzie, a dobrzy ekonomiści są potrzebni i cenieni na rynku pracy. Bo trzeba rozliczyć podatki, które są głównym źródłem dochodów państwa. To właśnie poprzez podatki każdego dnia wspólnie budujemy naszą ojczyznę. Przecież każdy z nas kupuje coś w sklepie, a do ceny każdego produktu doliczany jest podatek VAT, z którego z Urzędem Skarbowym rozliczają się przedsiębiorcy. Mamy jeszcze podatek dochodowy od osób fizycznych, czyli PIT, z którego musi rozliczać się każdy, kto pracuje, oraz podatek dochodowy od osób prawnych, czyli CIT. Bo wiemy, jak ważną rolę odgrywają ubezpieczenia społeczne. Uczymy się o nich, dzięki czemu wiemy, że gdy będziemy pracować czy prowadzić własne firmy, będziemy płacić składki ubezpieczenia społecznego do ZUS-u. I w razie gdybyśmy mieli problemy zdrowotne, takie chwilowe lub dłuższe, będziemy mieli wypadek, będą rodzić się nasze dzieci albo osiągniemy wiek emerytalny, będziemy otrzymywać świadczenia. Nie zostaniemy na lodzie bez pieniędzy i środków do życia. Bo banki odgrywają coraz większą rolę w życiu każdego człowieka. To tam pieniądze są bezpieczne, dzięki gwarancjom Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Tam będą przelewane nasze wynagrodzenia netto za pracę lub prowadzone rachunki naszych firm. Tam będziemy oszczędzać na kontach oszczędnościowych, lokatach i pomnażać nasze pieniądze w funduszach inwestycyjnych. A jeśli nasze marzenia nie będą mogły już dłużej czekać, będziemy brali kredyty i spełniali je tu i teraz, a później spłacali w określonych kwotach, w wyznaczonych terminach. O lokalnym rynku pracy dowiadujemy się w Powiatowym Urzędzie Pracy w Lipnie. Dzięki temu będziemy lepiej przygotowani do wkroczenia na rynek pracy po skończeniu szkoły i bardziej świadomi tego, co nas czeka i jak wiele mamy możliwości. A może w przyszłości będziemy pracownikami w tych miejscach?
Bierzemy udział w olimpiadach i konkursach. Zajmujemy na nich wysokie miejsca w skali kraju. Organizujemy również powiatowy konkurs przedsiębiorczości Pewne jak w banku, żeby młodsze od nas koleżanki i koledzy mogli poczuć, jak ważna jest znajomość praw ekonomicznych w życiu każdego człowieka. Pomagamy potrzebującym, organizując i uczestnicząc w akcjach charytatywnych. Dlaczego uczymy się ekonomii w Zespole Szkół Technicznych w Lipnie?
Bo tu mamy fajnych kolegów.
I koleżanki.
Fajnych nauczycieli.
Miłą atmosferę w szkole.
Poznajemy ciekawych ludzi.
Mamy dużo przedmiotów ekonomicznych, na których uczymy się rzeczy przydatnych w życiu zawodowym i nie tylko.
Mamy konkursy, wycieczki.
praktyki,
Raz nam daje, raz zabiera, ja za swoją wiedzą biegnę w dal. Liczby same się dodają, odejmują, pomnażają, ekonomia w naszych sercach gra. Ekonomia gra w pokera, raz nam daje, raz zabiera, ja za swoją wiedzą biegnę w dal. Liczby same się dodają, odejmują, pomnażają, ekonomia w naszych sercach gra. Zapraszamy do ZST!